Cześć, witam Was bardzo serdecznie 26 czerwca 2024 roku i zanim zaczniemy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut, kilka najważniejszych informacji. Zacznę od tego, że w piątek nie będzie nagrania z codziennej analizy, ale oczywiście będę dostępny na Discordzie z patronami, tylko nie będę miał opcji, żeby w biurze nagrać dla Was nagranie, więc oprócz jutrzejszego dnia usłyszymy się dopiero w poniedziałek, a po drugie jutro wyjdzie informacja na temat konkursu, który będzie się rozgrywał minimum przez 2 miesiące, a dokładnie rzecz biorąc konkurs będzie trwał miesiąc. Pierwszy etap to będzie lipiec, a drugi etap to będzie sierpień. Jeżeli się fajnie przyjmie konkurs, no to będziemy go ciągnąć również przez resztę roku i będzie to konkurs połączony z giełdą BingX. No i do zgarnięcia będzie na przykład 1000 dolarów w USDT bądź w innej kryptowalucie, którą wy sobie wybierzecie. I co najciekawsze, nie będzie trzeba tego obracać, będzie można sobie to wypłacić. Oprócz tego będzie też można dostać się w tych największych progach u nas na grupę, więc to będą najciekawsze opcje. Ale tutaj jeszcze w lipcu dodatkowo osoba, która zgarnie 1000 dolarów w kryptowalucie, dostanie również nowiutkiego Ledgera, więc myślę, że konkurs dosyć ciekawy, dużo fajnych nagród do zgarnięcia. Jest to oczywiście połączone z giełdą BingX, która jest sponsorem tego konkursu, ale więcej informacji ukaże się jutro w filmie i również na Twitterze u mnie. Nie będzie potrzeba zbyt wielu rzeczy tutaj zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, więc myślę, że Was to zachęci, no i ktoś z tego skorzysta. A dlaczego będzie podzielone na 2 miesiące? Ponieważ pod koniec lipca będzie pierwsza część nagród i w sierpniu druga taka sama pula będzie do wygrania w kolejnym miesiącu, więc to nie będzie trwał konkurs 2 miesiące, tylko 2 razy po miesiącu. A jeżeli będzie Wam się podobał i będzie faktycznie zainteresowanie tym konkursem, to będziemy od września również lecieli co miesiąc ten konkurs. Więc więcej informacji będzie jutro. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten konkurs. No i myślę, że będziecie tutaj bardzo zadowoleni z tego.
A my dzisiaj oprócz wskaźników, newsów, max daty i 5 kryptowalut, które dla Was przygotowałem, zobaczymy sobie, tak jak mówiłem wczoraj, indeksy, no i zobaczymy sobie kilka towarów, które jest też w dosyć ciekawym miejscu, więc zaczynamy sobie jak zwykle od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin wzrósł o 1,29% na plus, a Ethereum nieco ponad 1%. Największe wzrosty zaliczył Notcoin, prawie 16% na plus, a największe spadki zaliczyło Pendle ponad 3,5%, oczywiście w ostatnich 24 godzinach. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie strachu, poziom 46, Altcoin Season Index poziom 22. No i teraz likwidacje. Patrzymy sobie tutaj na troszkę większym interwale, no i widać, że tutaj 643 miliony około jest do zgarnięcia w okolicach tutaj niecałych 65 tysięcy dolarów. Ale czy tam zejdziemy, no to pewnie niedługo się dowiemy. Lećmy zobaczyć, jak to wygląda w liczbach w ostatnich 24 godzinach i łącznie prawie 83 miliony dolarów zlikwidowane, z czego więcej było shortów, nieco ponad 49 milionów i niecałe 34 miliony w longach. No i spójrzmy sobie jeszcze na kalendarz ekonomiczny. Dzisiaj w Stanach Zjednoczonych o godzinie 16 informacja na temat sprzedaży nowych nieruchomości, a o 16:30 sprawozdanie na temat zapasów ropy naftowej. Więc lećmy sobie teraz do naszych trzech artykułów. Pierwszy na Forbesie, czym jest kryptowaluta Celestia, czyli TIA. Mamy tutaj dość ciekawie opisany taki ogólny artykuł na temat właśnie tej kryptowaluty. Zachęcam Was do przeczytania, dajcie znać w komentarzach, czy posiadacie w swoim portfelu również Celestię. Kolejny artykuł na temat Tethera, który po raz kolejny ogłasza kolejną współpracę, chcąc tutaj dosyć dobrze wyjść na przekór innym takim doniesieniom właśnie na temat tej kryptowaluty, bo tutaj dosyć dużo się informacji pojawia na temat Tethera, no ale jak widać Tether coraz więcej współprac ma na koncie. No i ostatni, trzeci artykuł na temat Uniswap, który aktualnie rozszerza się na kolejną sieć i uzyskuje dostęp do sieci Zora Network. No i dodatkowo tutaj oferuje oprócz tego niższe opłaty za gaz i dużo szybszą wymianę krypto. Więc zachęcam Was do przeczytania tych trzech artykułów, oczywiście będą w opisie pod filmem, a my lecimy już zobaczyć do wskaźników od Maximusa, gdzie aktualnie troszkę więcej po stronie zakupowej, bez większych widocznych tutaj ścian. Po stronie sprzedażowej trochę większa ściana na 62 030 dolarów. Lećmy zobaczyć sobie wskaźniki ProCharts. No i tutaj od rana, praktycznie od północy, troszkę nam przybywało stablecoinów na giełdach. No i widzimy dzisiaj delikatnie większy wzrost rezerw Bitcoina na giełdach, ale pamiętajcie, to jest interwał minutowy i on tutaj pokazuje nam dosyć mocno szczegółowo tutaj aktualne wpływy i wypływy tych właśnie rezerw, ale jakbyśmy sobie zerknęli na troszkę szerszy interwał, no to zwrócicie uwagę, no, że aktualnie jesteśmy tak dosyć nisko w porównaniu do tego, co było w maju, więc tutaj aktualnie mimo tych wpływów dzisiaj, no to nie ma zbyt większej tutaj różnicy, więc myślę, że nie ma co się aż tak tym przejmować. Lećmy sobie teraz do wykresów. No i aktualnie na wykresach Bitcoin na 61 524 dolary. Ja co prawda go nie rozgrywam, aktualnie rozgrywam tylko Ethereum na longa. Co prawda nie jest to jakaś duża dźwignia, ale aktualnie skupiam się bardziej tylko na większym odreagowaniu, no i na tym, co się może wydarzyć. No i tutaj skupiłbym się może nie bardziej na ETF-ach, ale skupiłbym się bardziej na tym, że czekam na wypłynięciu jakiegoś fake newsa na temat ETF-ów, co spowoduje nam tutaj dosyć sporą zmienność. Dlatego mimo tego, że ja gram na Ethereum na longa, planuję tutaj zabezpieczać go przez najbliższy weekend stop lossem kroczącym, licząc właśnie na wypłynięcie jakiegoś fake newsa, który by spowodował, tak jak ostatnio miało to miejsce właśnie z ETF-ami na Bitcoinie, gdzie fake news wypuszczony dał dużo większą zmienność niż później faktyczna informacja o przyjęciu ETF-ów, więc ja jestem przekonany, że coś takiego się wydarzy. Niektórzy już się na to szykują, ja też się na to szykuję. No i czekamy, co się będzie dalej działo.
Co do Bitcoina, no to myślę, że on teraz tutaj bardziej będzie się poruszał właśnie w trendzie bocznym między 61 a 62 500. No ale zobaczymy przez najbliższe dni, jak sytuacja nam się rozwinie. Aktualnie dominacja jest w okolicach 54,5%, więc może być tu również dosyć ciekawie. Lećmy zobaczyć sobie do Ethereum, które tutaj cały czas w okolicy 3400 dolarów, aktualnie 3387. No i tak jak mówiłem, ja rozgrywam tutaj longa. Teraz jest co prawda kilka procent na minus, ale się tym za mocno nie przejmuję. Dosyć ciekawe były tutaj te ruchy, nawet pod 3430 dolarów w nocy. Ale myślę, że to jeszcze nie koniec. No i osobiście tutaj będę, tak jak mówiłem, zabezpieczał to stop lossem kroczącym, ale póki co nie stawiam zwykłego stop lossa, tylko dopiero będę go zabezpieczał bliżej piątku. Więc zobaczymy, jak sytuacja nam się rozwinie. No ale dosyć sporo się o tych ETF-ach mówi. No i tak jak mówiłem, ja bardziej czekam na jakiegoś fake newsa, który wypłynie z nienacka, no i ruszy nam tutaj tym naszym pięknym rynkiem. I to będzie pewnie dużo większy ruch niż to, co nas będzie czekało już po zatwierdzeniu faktycznym ETF-ów. Więc czekamy, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, a teraz lecimy zobaczyć sobie Aave, który zaliczył nam bardzo fajnie opór na 95 dolarów. No i pomału zaczyna się ruch spadkowy. I tutaj mimo tego, że ten ruch początkowy aż tutaj z okolicy 76,5 dolara do tych 95 centów, no to myślę, że on może nam się tutaj już za chwilę zatrzymać. Nawet możemy sobie tutaj narzucić FIBO i widzimy, że aktualnie znajdujemy się na 236 FIBO, ale ja bym bardziej skłaniał się tutaj na 382, czyli zjazd do około 88 dolarów i 14 centów. No i z tego miejsca by to był fajny poziom do odbicia i do dalszych wzrostów, no ale jak się wydarzy, dowiemy się już niedługo. Lećmy dalej. Kolejnym jest AGIX, który przetestował dwukrotnie opór na 73 centy. No i po odbiciu pierwszym spadliśmy aż do 65,5 centa.
Kolejny podjazd, ale tym razem już spadliśmy tylko do niecałych 68 centów. No i pomału zaczynamy się spinać i już jesteśmy w okolicy 71 centów. No i myślę, że to już jest tylko chwila, abyśmy przebili poziom 73 centów i polecieli w okolice 78,5 centa. Więc ja tutaj czekam cały czas na dalsze wzrosty na AGIX. Myślę, że tutaj będzie również bardzo ciekawie. No i lećmy sobie teraz do ostatniej już kryptowaluty na dzisiaj. No niestety większość tutaj stoi dosyć mocno w miejscu, więc nie chcę powtarzać zbyt dużo tego samego, więc lećmy zobaczyć sobie do Trona, który dzisiaj wyrwał się dosyć mocno i leci nam do góry, a przed nim bardzo ciekawa strefa, czyli tutaj dwie linie, które spotykają się w okolicy 13 centów i to jest dobre miejsce na zatrzymanie dalszych wzrostów. Więc jestem mega ciekawy, czy po wyjściu ostatnio z tego klina z powrotem ten klin nas zatrzyma przy dalszych wzrostach, czy też nie. Aktualnie mam mieszane uczucia, żeby tutaj postawić shorta, ale zobaczymy, jak przy ewentualnym wzroście ogólnym na krypto nam tutaj cena się będzie zachowywać. Jeżeli faktycznie wyhamuje nam w okolicach 13 centów, no to będzie dobry powód do zajęcia odpowiedniej pozycji. Teraz lecimy sobie do indeksów. No i dzisiaj zobaczmy sobie tylko DAX-a i Nasdaqa. Zaczniemy od DAX-a. DAX, który zaczyna nam powoli tutaj z powrotem rosnąć, no i jest w dosyć ciekawym miejscu, no bo myślę, że tutaj wzrost nawet do tych 18 600 dolarów to jest żaden problem jeszcze w dniu dzisiejszym, tylko aktualnie znajdujemy się w takim ciekawym miejscu, że możemy zarówno pójść w górę, jak i w dół, ale ja bym nastawiał się jednak na wzrost i dopiero po przebiciu tej czerwonej linii trendu wzrostowego ewentualnie bym pomyślał o przyłączeniu się do dalszych wzrostów, bo możliwe, że w okolicach 18 600 dolarów odbijemy jednak od tej czerwonej linii, więc myślę, że warto poobserwować tutaj w momencie, kiedy będziemy się znajdować. To, co mówię, nie oznacza też, że jest teraz dobry moment do zajęcia longa, bo tutaj po otwarciu Stanów może się wiele zmienić. I lećmy sobie do Nasdaqa, który to pomału jakby zaczynał startować po kolejne ATH. No Nasdaq dawno nie wybił swojego ATH. Mówię to oczywiście żartobliwie. No i już tutaj powyżej 19 800 dolarów, więc lecimy coraz bliżej znowu 20 tysięcy. No i myślę, że te 20 100 jest jak najbardziej do wybicia, nawet jeszcze w tym tygodniu, więc myślę, że Nasdaq się tutaj nie będzie poddawał. W ostatnich 24 godzinach 0,5% na plus, to świadczy o dosyć tutaj systematycznym, fajnym wzroście na Nasdaqu. No ta korekta to była rzecz naturalna po wybiciu ATH, no ale teraz już myślę, że czas znowu na wzrosty. No i lećmy zobaczyć sobie do towarów. Zacznijmy sobie od kakao, które aktualnie 7812 dolarów. No i wczoraj u nas na Discordzie część osób wbijała właśnie w longa i dosyć fajnie tutaj skeszowali ten wzrost. Jednak wydaje mi się, że dzisiaj może być jednak próba zejścia ponownie tutaj do okolic okrągłych 7000 dolarów. Ja co prawda bardziej bym się tutaj w okolicach 6800 chciał ustawić na longa, ale czy będzie okazja, no to zobaczymy dopiero za kilka godzin, no bo dopiero co praktycznie kakao startuje na giełdzie. Lećmy dalej, przedostatni na dzisiaj, czyli cukier. Cukier, który bardzo fajnie tutaj znowu zbliża się na 1956 dolarów. No i myślę, że z tego miejsca może znowu spróbować spaść pod 1900 dolarów, co może tutaj nam dać fajnego bądź ale krótkoterminowego shorta. Ja sam się zastanawiam, czy w ogóle jest sens rozgrywać taki krótki ruch, czy jednak poczekać znowu na jakieś mocniejsze zejście w dół. Co prawda ja bym tutaj bardziej rozważał przez okres letni dalsze wzrosty, no ale zobaczymy dopiero, co się wydarzy tutaj na tym najbliższym oporze, który jest przed nami. No i teraz złoto. Złoto, które mimo tego, że wybiło ostatnio przez weekend z tego naszego kanału wzrostowego, no to szybko wróciło tutaj w tunel spadkowy. No i lecimy dalej cały czas w dół. Część tutaj z naszych patronów na Discordzie również rozgrywa to cały czas na shorta. Ja bardziej będę tutaj myślał w okolicach 2280 dolarów na rozpatrzenie jakiegoś longa. Myślę, że jest tutaj spory potencjał do zagrania na dźwigni.
Ale póki co moje zdanie jest, że warto troszkę poczekać i poobserwować, co się dalej tutaj będzie na rynkach działo. Niech się porządnie tutaj indeksy w Stanach wystartują, no i będziemy sobie na to patrzeć na bieżąco. A jeżeli coś będę fajnego chciał rozgrywać, no to wiadomo, na Discordzie wrzucam jako pierwsze, ale też na Twitterze czasami wrzucam informacje, więc wbijajcie do mnie na Twittera. A ja dziękuję Wam za dzisiaj, muszę oszczędzać trochę głos. No i przypominam, że jutro wleci informacja o konkursie, więc do usłyszenia, do jutra i przyjemnej środy Wam życzę. Hej!